Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Angel i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Spyro Year of the Dragon, a nasz progres w grze wynosi 94% i tutaj nam brakuje jeszcze, zobaczcie, 800 gemów do 15 tysięcy i 6 jaj do 149, które są wymagane, by w ostatnim świecie mieć dostęp do dodatkowego etapu. No i teraz pytanie właśnie, skąd wziąć te gemy? Okazało się, że przegapiłem w pierwszym świecie co najmniej tutaj grzybowy szlak, którym się zajmiemy właśnie w tym odcinku, bo nie mamy tego grzybowego szlaku, zobaczcie, tutaj zrobionego i pewnie to samo będzie w drugim, czy może nawet trzecim świecie. To się dopiero okaże, ale tymczasem ten odcinek poświęcamy właśnie temu szlakowi, więc zajmiemy się nim. No i zobaczymy, czy uda nam się go zrobić na 100% w pierwszym podejściu, czy może nie. Jak już wiemy właśnie, jeśli chodzi o szlaki, będzie to polegało na tym, że będziemy mieli do zaliczenia jakieś dwa wyzwania i na przykład jedno z nich składa się, powiedzmy, czekajcie, no właśnie, dwa podniebne wyzwania. Wyścig na czas lub wyścig z motylami. Także Iskier wszystko już nam powiedział, czy tam wybzyczał. Weźmiemy sobie wyścig na czas i tutaj będziemy musieli właśnie 4 rzeczy zaliczyć w trakcie, no nie wiem, kilku minut. Jak zaliczymy, to oczywiście dostaniemy zestaw gemów, no i pewnie jajo w nagrodę. Także wybieramy pierw wyścig na czas. Podpowiedź: spróbuj wykonywać zadania po kolei. Zacznij od pierścieni, potem dorwij mniszki, pająki i na samym końcu motyle. Może to nie najszybsza trasa, ale najłatwiejsza. Okej. No dobra, zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Okej, zaczynamy od okręgów. No i widzicie, ja to przegapiłem. Tyle odcinków za nami. Pierwszy świat, okazało się, że przegapiłem właśnie te plansze, a to rozwalamy sobie, zobaczcie, ogniem. Także takie kwiatuszki jakby. No dobrze. Zobaczymy, czy nam się uda to zrobić od razu, czy nie. To jest pytanie. Dobra, to mamy już. Teraz co? Pająki. Musimy je strącać chyba, na to wygląda. Trochę jest trudniej, bo one się gibają. Jak nie trafię, przegapimy jakiegoś, to stracimy dużo czasu. Ale nie powinno być źle, biorąc pod uwagę, że to jest właśnie pierwszy świat, więc tutaj raczej to wszystko powinno być łatwiejsze. Dobra, jeszcze motyle. Co z motylami? Mam je chyba tutaj ogniem smażyć, zobaczcie, na to wygląda. Kurczę, ominąłem jednego, ale nie szkodzi, one chyba latają w kółko, więc zaraz sobie to nadrobimy. Serio? Ile jeszcze nam ich zostało?
Nie, jeszcze dwa motylki. Nie uda mi się, zobaczcie. Przez to, że przegapiłem tam jednego. No dobra, próbujemy ponownie w takim razie. Wiemy, o co chodzi, więc nie powinno być już źle. Jeśli nie przegapię tam żadnego motyla i za pierwszym po prostu spotkaniem uda mi się go zdjąć, no to damy radę spokojnie. Może warto tam pod prąd tym motylom właśnie lecieć, a nie z prądem, tak jak one, bo wtedy będzie, mi się wydaje, łatwiej je ustrzelić. Czasem tak właśnie robię, taką taktykę obieram, ale spróbujemy sobie jeszcze raz zrobić tak, jak Iskier mówił. Tutaj na razie wszystko się układa, jest w porządku. Nie było jakiegoś tam problemu, chociaż czasowo to nie jest wcale dużo właśnie na to, na wykonanie tych zadań, tak mi się wydaje przynajmniej. Ile mam jeszcze pająków? Jeszcze jeden ostatni. Zostały nam tylko same motyle teraz, zobaczcie. Może zaczniemy od tego od razu. To nam powinno trochę zaoszczędzić czasu. Teraz już trochę się skupię bardziej na nich, więc... No i dobra, znowu jakiegoś przegapiłem, zobaczcie. Dobra, tego, tego. I dogonimy tego, co przegapiliśmy. Mamy 5 sekund. Ciekawe, czy się uda. Chyba tak. Dobra, udało się. Także pierwsze z dwóch wyzwań mamy tutaj zaliczone. Dostaliśmy za to 160 gemów. Stąd wychodzimy. Patrzcie się, dostaniemy jajo Sabina. Okej. No to zostaje nam wyścig z motylami w takim razie. Przeleć przez wszystkie obręcze, okej. No wiemy, o co tutaj chodzi. Ciekawe, czy będzie ciężko. Ja pamiętam w czwartym świecie wy pewnie też. Naprawdę było ciężko, żeby wygrać taki wyścig. No ale nie oszukujmy się. Powinno być łatwiej, jeśli chodzi o pierwszy świat. Bo to przecież były początki gry, więc nie może być też tak ciężko. Przynajmniej ja jestem tego zdania, chociaż jestem piąty w sumie. Okrążeń mamy standardowo 3. Pewnie nie możemy ominąć żadnego okręgu, bo nam od razu przerwie grę, co wiemy już z doświadczenia wcześniej. Mogłem polecieć lewą stroną, dostałbym jeszcze powera, jeśli chodzi o prędkość. Ale czwarta pozycja, a pierwsze okrążenie dopiero, więc myślę, że będzie dobrze. Tutaj nie będzie takich problemów, jakie mieliśmy właśnie w ostatnim szlaku, który ja wykonywałem, ale zobaczcie, prawie że kurczę, straciłem jeden okrąg i trochę tutaj się pogubiłem, ale robimy drugie okrążenie, jestem czwarty. Wow, tego się nie spodziewałem, że mnie jakiś dogoni. No to nie jest wcale tak łatwo, jak myślałem. Ale być może też przez to, że straciłem na troszkę kontrolę w pewnym momencie. I tutaj teraz bym chciał polecieć, jeśli się uda. Udało się, ale nie udało się zabrać tej gwiazdki. Więc może być faktycznie ciężko.
Dobra, ostatnie okrążenie. No raczej tych trzech motyli już nie dam rady wyprzedzić. Może jednego, może dwa, ale nie trzy. Zobaczymy. Jeszcze oberwałem. Dobra. W takim razie myślę, żeby nie przedłużać, ominiemy sobie jedno koło. Dobra. Próbujemy ponownie. I spróbujemy od razu smażyć te motylki. No te cwaniaki też lecą właśnie tymi gwiazdkami, więc kurczę, dzięki temu mają prędkość większą i mnie też doganiają czy przeganiają. Albo nie pozwalają siebie dogonić po prostu. Tak to właśnie wygląda. Na górę. Tego mogę zesmażyć. Mogłem, ale nie wykorzystałem okazji. Zobaczcie. Dobra, zrobimy taki myk teraz. I znowu nie udało mi się tej gwiazdki, kurczę, złapać. No niedobrze, niedobrze, ale tego może usmażę. No i usmażyłem. Dobra, jestem trzeci po pierwszym okrążeniu, więc źle nie jest. Teraz aby tylko brać przyspieszenia i tego nie zmarnować. I właśnie tutaj już zmarnowałem troszkę. I już mnie tutaj jeden dogonił, niestety. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Póki co nie ma tragedii. Spróbujemy tego zaraz też zesmażyć. O ile mi się to uda. Ale patrzcie, jaki cwaniak poleciał też dołem. Ale mi też się udało ją wziąć. Jestem mu na ogonie, kurczę, więc jest szansa, że tego wyprzedzę. Ale nie wiem, czy tego pierwszego uda mi się wyprzedzić, wiecie? Jeśli bym tego teraz usmażył... O właśnie, i tutaj wziął speeda. Dobra, przegoniłem tego, jestem drugi. No i chwila prawdy. Chyba jednak nie uda mi się go dogonić, jest za daleko. Musiałbym zrobić tak i musiałbym zrobić tak. O właśnie. No patrzcie się, mało brakowało. No ale niestety nie udało się. Także próbujemy po raz trzeci. No liczy się, żeby brać te gwiazdki po prostu. Żeby nadawać prędkość. Zobaczcie. Tak to właśnie powinno być. I już jednego wyminęliśmy. Oczywiście tą gwiazdkę też musimy wziąć. I udało się ją wziąć, ale to mi jakoś tam pozycji zbytnio nie poprawiło. Dobra, zobaczymy, czy się uda. Coś tutaj się udało. Zobaczcie, jak ładnie tutaj dogoniłem jednego. Jeszcze go zesmażyłem, więc jestem trzeci po pierwszym okrążeniu. To już jest dobry wynik. I aby tak trzymać, kurczę. To będzie dobrze.
I kolejnego wyprzedziłem, druga pozycja póki co. Oczywiście jeszcze trzeba trafiać w te obręcze. Skubaniec, ale go zesmażyłem, więc teraz go troszkę, kurczę, odstawiłem. O, jeszcze mnie goni. Skubany walczy, walczy. No co prawda ja też trochę oszukuję, bo ich tutaj ogniem traktuję. Co mi daje nieco przewagę nad nimi. No i zobaczymy, czy uda mi się tego dorwać. No, siedzę mu na ogonie, jest szansa, powiem wam szczerze mówiąc. Jeśli nie weźmie tego przyspieszenia tutaj, a ja wezmę, no to go wyprzedzę i wyprzedziłem, słuchajcie. Także meta i chyba będę pierwszy. Super, udało się. Ale czekajcie, ja nie chciałem próbować ponownie, bo już przecież to wygrałem, więc proszę tutaj o jajo. Wyjdź. Dostanę jajo? Dostanę, dostałem Janka. Dobra, na razie chyba weźmiemy sobie teraz wyścig z motyla... Nie, wyścig na czas. Ponieważ tu chyba jeszcze jest jedno jajo. Tak, starcie łowcy, więc pierwsze co robimy, to szukamy łowcy. On gdzieś będzie tutaj pewnie stać. W jakimś miejscu. Tylko pytanie gdzie? Czasem się nie przejmujemy, bo leci w górę, więc to jest tylko taka próba, że możemy sami swój rekord poprawiać. Nas bardziej interesuje teraz łowca, który gdzieś tutaj pewnie jest, no ale nie wiem gdzie. Może gdzieś tutaj w jaskiniach. I chyba standardowo polecę pod prąd, albo czekajcie, zatrzymam się tutaj może. Zresztą jak się nazywa zadanie? Starcie łowcy, dobra. Gdzieś będzie, ale nie wiem gdzie. Na razie go nie widzę, nigdzie. Może tam na górze będzie, co? Zobaczymy. Chyba nie, bo nawet nie mogę tak wysoko podlecieć. W takim razie musi gdzieś być niżej. Na jakiejś wysepce. Może tu? Raczej go nie ma. To sprawdzimy sobie w takim razie tutaj wszystko dookoła. No właśnie, gdzie ten łowca może stać? To jest pytanie. No ja go póki co nie widzę, nie wiem jak wy. Dlatego szukamy dalej. Do skutku. Może tutaj gdzieś się chowa. Czekajcie, a tutaj gdzieś? Nie.
Serio, nie widzę go. Nie wiem, gdzie on może być. Może tutaj na górze był? Czyżby? No nie, nie ma. O jest, czekajcie, jest, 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 jest. Dobra. Co on tutaj dla nas ma ciekawego?
Wskakuję do samolotu, zaraz im pokażę, kto tu rządzi.
No dobra, pokaż, jasne.
Uwaga, owce!
No tak, wciśnij B, aby strzelać, A lub X, aby uruchomić turbo. Oho. Ło, ale mnie szybko rozwaliły, masakra. Dobra, próbujemy do skutku, czyli trzeba będzie unikać, kurczę, ich. Patrzcie się. No teraz... A nawet nie zauważyłem, kiedy strzeliły. Naprawdę tak ciężko będzie? Jak na takie wyzwanie? No dobra, w takim razie, skoro tak... No coś tutaj mi się nie podoba i nie pasuje. Dobra, ja uciekam stąd. W takim razie zrobimy to inaczej trochę. Będziemy się przemieszczać szybko. Może to potrwa dłużej, ale ja nie dam się im tutaj trafić. Tylko czy ja się nie rozwalę, jak tak będę szalał? Ło! Chociaż dwa spotki już chyba zniszczyłem. Więc prędzej czy później trafię. Taki chybił trafił robię teraz. Dobra, 4 załatwiłem. Jeszcze 3 zostały. Pospamujemy sobie tym przyciskiem, a właściwie strzelaniem. Dobra, jeszcze dwa spotki zostały mi do zniszczenia i będzie chyba po zawodach. Oho, mało brakowało, aby mnie tutaj jedna zestrzeliła. Nie wiem, gdzie one właściwie latają teraz. Tam chyba ktoś był. Dobra, tam jest jedna. Zniszczona. Została jeszcze jedna owca w spodku. Więc kto pierwszy, ten lepszy. Wow, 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 bo ładuje we mnie, zobaczcie. Dobra, zniszczyłem chyba wszystkie. Dawaj jajo, pyrek. Czyli 3 jaja żeśmy zgarnęli, a brakowało nam ilu? 6 chyba. No dobra, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Teraz nie chcę żadnego wyzwania, bo już zrobiliśmy to na 100%. Więc sobie zaraz tylko to potwierdzimy i będziemy mieli z głowy już ten poziom. No oczywiście coraz bliżej będziemy tego ostatniego poziomu w ostatnim świecie.
Jak to teraz będzie wyglądało? Proszę bardzo. Wracamy do wiosennej jutrzenki. 14 600 gemów, czyli brakuje nam jeszcze 400, więc prawdopodobnie ominęliśmy też szlak w drugim świecie, tak mi się wydaje. Grzybowy szlak ukończony na 100%, zobaczmy, zgadza się. I 97% progresu ogólnego w grze. I wydaje mi się, że w świecie Ogrodów Południa też nie mamy szlaku żadnego, zobaczcie, więc pominąłem tutaj jakiś szlak. Dobra, w takim razie żegnamy się i przywitamy się już w drugim świecie przed właśnie kolejnym szlakiem w drugim świecie. To prawdopodobnie będzie ostatni etap, jakiego potrzebujemy do tego, żeby w czwartym świecie, czyli w świecie Góry Północy, dostać się do właśnie poziomu, który wymaga od nas 15 tysięcy gemów i 149 jaj. No to to. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim, hej!